Dzień dobry, dzisiaj jest ze mną Mr. Heisenberg.
Jesse, we need to cook.
W każdym razie dzisiaj zrobimy sobie unboxing kalendarza adwentowego, ale to nie będzie zwykły kalendarz adwentowy. Co my tu mamy? Moi drodzy, mamy tutaj advent calendar z National Geographic i to są kamienie, minerały i różne takie 24. Ja i Tymon jesteśmy starymi kamieniarami, po prostu tak, jesteśmy.
Nie. Tak.
Trzymamy po prostu kryształy w różnych miejscach w mieszkaniu, <laughs> ponieważ kryształy mają moc ukrytą, prawda? Leczą i tak dalej. Będziemy sobie sprawdzać, co robią kryształy, bo tak naprawdę nie jesteśmy starymi kamieniarami. Nic na ten temat nie wiemy, dlatego Google przyjdzie nam z pomocą. Dobra, otwieraj. Tak wygląda nasze opakowanie i ono zdradza, co jest w środku. Ja nie chcę wiedzieć, co jest w środku tak od razu.
Usuwamy stronę.
Nie, nie, nie usuwajmy strony. Słuchajcie, to jest zamykane na takie rzepy, że możecie to ponownie zamknąć.
Mhm. Ten.
Okej, i otwieramy.
Naszą paczkę open this right now or you will be suffocating.
No i co tam jest? I co tam jest?
I w zestawie znajdujemy taką chyba szczoteczkę, nie wiem.
Pokaż.
O, tutaj jest szczoteczka.
Czyli to jest do takiego odkurzania kamieni, do takiego
Uuu, może będziemy...
do robienia cik, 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 cik.
Nie, tutaj są spoilery o kamieniach.
Ale czy te spoilery to są spoilery dla kamieniar, czy takie prawdziwe?
Tutaj...
Nie, słuchaj, to są takie bardziej naukowe.
Ale tutaj wszystko jest, tutaj też te.
To bardzo dobrze, bo będziemy mieli tutaj część naukową i część dla osób posługujących się energiami wyższymi.
Materiał. Przy tym mamy taką torebkę pewnie na kamienie, żeby się pochwalić swoim kolegom. Totalnie nie będą już żartowali z siebie kamieniara. I lupę.
A ty będziesz nosił kamienie do szkoły potem?
Tak.
Tak?
Lupa jest opalcowana.
Lupa jest w ogóle porysowana, a nie popalcowana, ej.
Opalcowana. A!
No dobra, no a w każdym razie jest jakiś woreczek National Geographic, to prawie jak w piosence Problemu.
Stracił, żeby ten mógł trafić. National Geographic.
To na pewno są te kryształy z ich piosenki.
Dajmy tutaj na razie.
Jest tu lupa i jest pędzelek. Dobra, to lecimy po kolei.
Idziemy po kolei, czy zacznijmy od 21? Bo 3 razy 7 to 21.
<laughs> Dobra, otwieraj. Co to jest? Czy tu jest napisane, co to jest?
Niebieski kwarc. Nie no, snowflake.
Niebieski kalcyt, 100% to jest. Tak wygląda kalcyt. Kalcyty mają to do siebie. Jezu, coś wiem jednak na ten temat. Kalcyty mają to do siebie, że są takie trochę mleczne.
Chemiczka.
Kwarc ma to do siebie, że jest troszeczkę bardziej przejrzysty. Moim zdaniem jest to kalcyt, chociaż wygląda trochę jak ten kwarc. No zobacz, to jest kwarc? Co to jest twoim zdaniem?
No tak, tutaj kalcyt właśnie Ma coś tutaj do siebie, że bardziej jest właśnie tutaj według obrazka krystaliczny, a ten jest bardziej taki mieszany.
Kalcyt jest krystaliczny, kalcyt jest zwykle taki mleczny. Kwarc niebieski, drugi najliczniejszy minerał obecny w kontynentalnej skorupie ziemskiej, występuje w wielu różnych odmianach i kolorach. To jest na jego temat, co nam mówią kamieniary. Sama nazwa kwarc pochodzi z trzech języków. Starogermańskiego słowa kwar, kwarc, używanego przez niemieckich górników dla określenia tego kamienia i oznaczającego zgrzyt. Słowiańskiego słowa kwadry, czyli twardy. Kwarc niebieski według medycyny niekonwencjonalnej wspomaga leczenie zapalenia gardła, utraty głosu, astmy, zapalenia oskrzeli czy płuc. To co, trzeba zjeść ten kwarc, żeby pomógł w tej astmie i zapaleniu gardła? Łagodzi dolegliwości kręgosłupa szyjnego, wspomaga układ limfatyczny, łagodzi nadmierne pocenie się i objawy depresji. Jak on to robi? Kwarc niebieski jest doskonałym kamieniem dla ludzi niezdecydowanych, mających problem z podjęciem najlepszej decyzji i przez to odraczających ją daleko w czasie, czyli dla mnie. Ja jestem taką osobą. Ok, dzięki niemu polepszycie swoją komunikację z innymi, wyrazicie myśli, uczucia oraz zwiększycie własną asertywność. Jeden mały kwarc, tak, a tyle możliwości.
Kamyczek.
Zerknijmy na niego jeszcze przez lupę. Słuchajcie, widzę tylko rysy z lupy.
Kamień?
Lecimy dalej. Ja otwieram 14, bo 14 to jest data moich urodzin, 14 grudnia.
To ja będę czyścił kamień.
Sprawdźmy, co tam siedzi. Co to jest? To jest takie lekko zielone. Tak jest zielony fluoryt?
To byłby... czekaj, a może kwarc?
Czy to jest zielony? To jest zielony fluoryt.
Nie, bo kwarc jest biały.
Nie. Zielony fluoryt moim zdaniem to jest.
No. To jest stuprocentowo zielony fluoryt, tak wygląda. Zielony fluoryt jest stosunkowo miękkim minerałem, którego można znaleźć na całym świecie. Niektóre próbki fluorytu świecą pod światłem ultrafioletowym.
Na co działa fluoryt? Jest nazywany kamieniem geniuszy. Wiadomo, dlatego ja go wylosowałam. Wykazuje właściwości wytwarzania energii z wody, generując procesy przemiany materii i oczyszczania organizmu z toksyn. Oddziałuje w ten sposób przede wszystkim na komórki mózgu i procesy myślowe. Zielony fluoryt ugruntowuje, pozwala poradzić sobie z nadmiarem chaotycznej energii, ma działanie odświeżające, oczyszczające. Usuwa negatywne elementy, robi miejsce na nową świetlistą energię, podnosi wibracje, przynosi informacje z podświadomości, pomaga w dostępie do intuicji. To, słuchajcie, to dla geniuszy, oczyszcza aurę, przynosi nowe wibracje.
To dla mnie.
Otwieraj następny, lecimy dalej.
Ametyst.
No, wygląda jak ametyst, 100%.
Stuprocentowo ametyst. Ametyst należy do rodziny kwarcu. Może przybierać różne formy, od jasno-różowego do ciemnofioletowego, czasami z dodatkowymi odcieniami czerwonego lub niebieskiego.
Ametyst nazywany jest kamieniem harmonii i relaksu. Jego nazwa pochodzi od greckiego słowa ametysos. W polskim tłumaczeniu znaczy to trzeźwy. Starożytni Grecy pili bowiem wino z ametystowych kielichów, które wypełnione czystą wodą nadawały jej barwę prawdziwego wina. Aha, czyli pili wodę i udawali, że piją wino, dlatego byli trzeźwi. Nieźle to sobie przekminili. Ametyst może okazać się kamieniem szczególnie cennym dla osób na odpowiedzialnych i wysokich stanowiskach pracy. On podbija doświadczenie połączone z intuicją.
Oraz kreatywny sposób myślenia. Ej, słuchajcie, ja bym tutaj mogła cokolwiek właściwie powiedzieć i byłoby to samo. Ametystowi przypisuje się pomoc przy łagodzeniu konfliktów w życiu osobistym, zawodowym, a także oczyszczaniu miejsc, gdzie długo przebywamy, biur, domów, sklepów, z nagromadzonej tam z różnych źródeł negatywnej energii. Czyli możesz sobie oczyścić aurę, Tymon.
I co wylosowałaś? Wygląda jak grey agat.
Tak, wygląda jak agat szary.
Agat. Szary agat. Agat szary jest odmianą kalcedonu. Rodzaj kwarcu składającego się z mikrokryształów. Podcięte i wpolerowane agaty odsłaniają piękne pasma różnych barw.
Agat, kamień wierności i miłości, uznany również za kamień równowagi fizycznej, emocjonalnej i intelektualnej. Harmonizuje energię yin i yang, działa uspokajająco i dodaje pewności siebie. Poprawia koncentrację uwagi i zdolności analityczne, co jest bardzo przydatne w rozwiązywaniu problemów.
Bardzo dla mnie kamień. Uj, czuję taki, podobny jest do fluorytu.
Czujesz wibrację, jak wyciągasz?
Nie, czuję po prostu taki samą konsystencję jak fluoryt miał.
Mhm.
W sensie uczucie, sam kształt.
No.
To chyba jest geode. Tak, to jest geode.
Dobra, geody. Przeczytaj, czym są geody.
Geody to puste skały, w których wnętrzu wytworzyły się piękne kryształy. Mogą wydawać się zwykłe na zewnątrz, ale nigdy nie wiesz, jakie piękno kryje się w geodzie. Dopóki jej nie rozłupiesz i nie zjesz.
To wygląda jak kryształ górski, to co tutaj jest. Kryształ górski poprawia koncentrację, wzmacnia czystość umysłu, daje nowe spojrzenie na rzeczywistość, dzięki czemu pozwala uporać się z dotychczasowymi problemami czy blokadami energetycznymi. Podnosi ogólną energię i witalność organizmu. Wspiera nas w pracy nad własnymi słabościami, wadami i lękami. Taki to ten kryształ górski. Lecimy dalej. Ja myślałam, że to jest taka jakaś rybka, w sensie skamielina, skamielina.
Nie. Skamielina, skamielina, skamielina.
Myślałam, że to skamielina jakaś jest. Co to jest? Ortoceras, czyli dobrze, to powinny być skamieniałości zwierząt.
No tutaj
Skamelina, czyli skamelina, dobrze powiedziałam, że to skamelina.
skamielina. Ortoceras, najwcześniejsze odkryte skamieniałości zwierząt z rodzaju Ortoceras, mają około 500 milionów lat. Zwierzęta te spokrewnione są ze współczesnymi kałamarnicami. Zanim wyginęły, żyły w oceanach na całym świecie.
Myślałam, że nie ma magicznych właściwości, ale jakże się myliłam. Ortoceras aktywuje, otwiera i leczy czakrę korzenia, aby nas uziemić i skierować uzdrawiającą energię przez ciało i aurę.
Czakrę? Co jest czakra?
Co to jest czakra korzenia?
Pytanie, co to jest w ogóle czakra?
Czakry to są te punkty w ciele, które gromadzą energię, z tego co wiem, ale może się mylę, słuchajcie, możecie mi napisać w komentarzu, czym jest czakra.
Kość.
Ta skamielina otwiera nas na możliwości, mądrość i transformację. Jest doskonałym narzędziem do wykorzystania w nowych początkach i czasach głębokiego rozwoju osobistego.
No i to jest skamielina, to już od razu mogę powiedzieć. To, o dobra, to jest brachipod.
To jest mikromałżunia.
No, mikromałżunia.
Dobra, przeczytaj, czym jest ten mikromałżuń.
Mężunia. Jak małże jadalne, omułki czy ostrygi mają dwie skorupy zwane muszlami.
Małża właściwości, mogę Wam przeczytać, <laughs> takie, że są źródłem pełnowartościowego i łatwo przyswajalnego białka, które wspomaga prawidłowe funkcjonowanie komórek. Zawierają witaminy A, B, C, D i E, wzmacniają więzadła i ścięgna, poprawiają pamięć, pracę mózgu i koncentrację, ponieważ zawierają również witaminy C i B12. Muszę Wam powiedzieć, że to jest najbardziej wartościowa skamielina jak na razie do tej pory. Ja wezmę numer 12.
Jak 2000...
Gdyż jest to miesiąc mojego urodzenia. O Boże, jakie malutkie tutaj coś jest.
A, myślałem, że... Znowu malutkie.
Ale to wygląda jak muszelka.
Nie, to...
Ramienionogi, okej, dobra, są.
Ramienionogi. Przyczepiają się do dna oceanu swoją długą nogą i żywią się mikroskopijnymi organizmami, filtrując wodę morską czułkami przypominającymi ramiona. Jezus Maria, takie coś malutkiego?
Jest to typ zwierząt morskich podobnych z wyglądu do małży, ale jednak różniących się od nich. I to jest to zdanie, które mi się wyświetla, kiedy wyszukuję jakiekolwiek właściwości, więc pozostańmy sobie przy tym.
To wezmę mój numerek z dziennika, czyli jedynka.
Chyba twoją ocenę końcową z języka polskiego.
Nie, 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 uwierz mi, nie będzie tak.
Ale duże! Taka mała, skromna jedyneczka, a tam taki kamor w środku.
Agat był. To jest tygrysie oko, tygrysie oko.
To wygląda, właśnie chciałam powiedzieć, że wygląda jak tygrysie oko.
Byłem pierwszy.
Moja mama dostała od mojego taty kiedyś bransoletkę z tygrysimi oczkami, później ja ją nosiłam i mam jakiś taki sentyment do tego kamienia.
Słyszycie ten dźwięk?
Tak słyszę, odbija się echem od ścian.
Tygrysie oko należy do rodziny kwarcu i występuje głównie w RPA i Azji.
To prawdopodobnie Elon Musk ma z tego zrobione wszystko w domu.
This is Elon Musk.
Dobra, a co mówi nam wróżka tutaj?
No nie powiem.
Tygrysie oko z uwagi na swój kolor związany jest ze splotem słonecznym, czyli tutaj z tym miejscem, tu. Możesz sobie tu położyć.
<laughs>
Ma działanie stymulujące i energetyzujące, przynosi radość i uwalnia od lęku i niepokoju, zwiększa przejrzystość myśli i pomaga w podejmowaniu dobrych decyzji. Dalej lecimy. 11. Ej, to też wygląda jak tygrysie oko.
Nie, no ale to nie jest.
No wiem, że to już nie jest, ale ładne.
To byłoby...
Bardzo ładne. Też wygląda trochę jak agat.
To ma tak...
Ale już agat mieliśmy. Nie, wiesz co, bo to chyba wcześniej to nie był agat. Jesus. To mógł być obsydian śnieżny. To był obsydian śnieżny, Tymon.
A, dobra, rzeczywiście.
To był obsydian śnieżny.
Serio? Takie coś?
Wszystko pomyliliśmy. To jest ten szary agat, o którym mówiliśmy wcześniej. Tam sobie możecie przewinąć. A teraz sprawdźmy ten obsydian.
Kryształy, które tworzą plamy na powierzchni obsydianu śnieżnego, nazywamy sterolitami.
A pochodzą one od minerału krystobalitu, rodzaju kwarcu.
Twoja pomyłka jest uzasadniona, dlatego że inaczej obsydian śnieżny to jest agat islandzki, więc jest to też agat. To nie jest to, ale pomyłka jest uzasadniona.
To jest też agat.
Obsydian śnieżny, inaczej agat islandzki, uważany jest za tak zwany kamień trosk lub kamień zmartwień, ponieważ łagodzi niepokój, stres oraz chroni przed negatywnymi emocjami. Jak ktoś mówi kamień zmartwień, to sobie myślę, że te zmartwienia do mnie <laughs> zaczną się kleić po tym, jak zacznę nosić ten kamień. Ponieważ łagodzi niepokój, stres oraz chroni przed negatywnymi emocjami. Przyjmuje postawę kota, który zbiera negatywne energie i oczyszcza przestrzeń.
Wezmę 9, bo to jest najczęstsza liczba lekcji. To na bank nie jest geode znowu. Chyba że wstawi inne.
A to nie jest to?
White Urchin? Nie, White Urchin to jest to zwierzę. Jeżozwierz.
A to nie jest małża jakaś? Ej, my nie wiemy, co to jest. Takiego czegoś tutaj nie ma w ogóle.
Mi się wydaje, że to jest biały kalcyt. Kształt ma taki sam.
Poczekajcie, poczekamy z tym i otwieramy dalej. Zobaczymy, odłóż to na bok, zobaczymy, co to jest, bo ja naprawdę nie wiem, słuchajcie.
Otwieraj.
Ja nie wiem, otwieram 15.
Widzicie, taka numerka 9, szczęśliwa. To jest...
To jest kamień po prostu.
Pokaż, ale co to jest?
To jest koral. To jest na 100% koral, bo ma takie dziureczki, tylko to jest taki ładny na tym zdjęciu, a my mamy taki, no po prostu kamień.
Pokaż. O!
Koralowiec.
To fascynujące zwierzę morskie, które zwykle żyją w koloniach liczących setki milionów osobników.
Dobra, słuchajcie, przeczytamy w takim razie koral. Symbolizują radość, pomagają dostrzegać dobre strony życia. Mówi się, że koral pomaga w odnalezieniu odwzajemnionej miłości, pobudza, dodaje energii, sił witalnych, strzeże przed złą energią, pomaga pokonać stres i zdenerwowanie.
To następnym razem ja będę.
Dziesiątka.
Uuu, masz ten!
Znowu kamień. To będzie to, co?
Skamieliny liliowców pochodzą z okresu 475 milionów lat temu. Były często tak liczne, że można znaleźć całe wapienne złoża szkieletów liliowców.
Nie mam żadnych innych informacji na ten temat, dlatego lecimy dalej. Tymon, otwieraj.
A ładnie wygląda jak beczka właśnie.
Tak, byczółka, są takie byczółki z alkoholem, takie cukierki.
Friday the 13th. Mamy znowu skamielinę. Tym razem różowy gastropod.
Jezu.
Różowe brzuchonogi. Pojawiły się po raz pierwszy około 550 milionów lat temu. Istnieje ponad 350 tysięcy żyjących gatunków oraz 15 tysięcy gatunków odkrytych w postaci skamielin.
Dobra, lecimy dalej, bo nic na ten temat ciekawego nie znalazłam, dlatego otwieram numer 16. Znowu kamień, to jest ta bułeczka. To jest kajzerka i właściwości kajzerki są takie, że zawiera gluten.
To nie jest kajzerka, to jest ten. Nie, to jest biały jeżozwierz, to jest jeszcze czarny.
Mhm. O Boże, tyle tych jeżożwierzów.
Biały jeżowiec. Najstarsze skamieniałości jeżowców sięgają okresu 450 milionów lat temu. Delikatne igły łatwo się łamią, więc najczęstszą znajdowaną skamieliną jest szkielet.
Tak, wylosuj dla siebie kamień mocy, dawaj.
Jeżeli to jest piryt, nie wierzę.
To jest piryt!
Ej, słuchajcie, to jest Maćka kamień, serio, piryt.
To jest piryt! <laughs> O cholera!
Skarby Ziemi był pierwszy kamień i to był piryt w pierwszym odcinku Skarbów Ziemi i my potem używaliśmy tego w naszej etiudzie z Wojtkiem.
A piryt to co to jest?
Kontra Człowiek Krzesło. To jest fałszywe złoto, złoto głupców.
Złoto głupców, dokładnie tak. Albo cygańskie złoto jeszcze się mówiło.
Brudzi.
Piryt w ogóle towarzyszy Maćkowi w różnych sytuacjach. Tak, i jakoś zawsze on trafia na ten piryt, więc jest to zabawne dosyć.
Klątwa pirytu. Piryt. Błyszcząca żółta złota barwa pirytu często myliła poszukiwaczy, którzy myśleli, że odnaleźli złoto. Dlatego ten zaczęto określać mianem złota dla głupców.
Piryt stymuluje kreatywność u ludzi zajmujących się dziedzinami artystycznymi, rzeźbą, architekturą, malarstwem, grafiką, a także nauką. Jest doskonały dla studentów, ponieważ zwiększa koncentrację, poprawia pamięć, ułatwia analizę i logiczne myślenie. To jest właśnie dla Maćka.
To dla mnie.
Jest artystą, studentem i myślicielem. To on.
Dla mnie!
To jest kwarc, nie?
Zach.
Jakiś, tak, kwarc.
Zwykły kwarc chyba.
Mhm.
Niezależnie od stopnia zniekształcenia kryształu kwarcu, długie ściany graniastosłupa zawsze tworzą idealny kąt 60 stopni. Ametyst, oko tygrysa i cytryn to rodzaje kwarcu.
Kryształ górski, czyli biały kwarc, oprócz oczywistych funkcji dekoracyjnych ma wiele zastosowań w magii, uzdrawianiu, medytacji czy wróżbiarstwie. Energetyzuje, leczy, pochłania niekorzystne wibracje, niweluje szkodliwe promieniowanie. Kamienie mają w sobie moc tworzenia, ogromną siłę.
I 23 kamieniem, tym razem gładki jakiś.
Mogłabym śpiewać, ty moja kamieniaro, ty moja kamieniaro.
Mamy jasper.
Jaspis polichromowy to jest.
Jest to twardy, nieprzezroczysty kamień szlachetny o szczególnych właściwościach. Jest gładki i nie rozwarstwia się podczas cięcia i można go wypolerować na wysoki połysk.
Jaspis polichromowy wzmacnia siłę woli, uwrażliwia, skłania do dziecięcej radości życia. Pomaga cierpiącym z poczucia winy. Kamień ten chroni przed negatywną energią i zapewnia równowagę elektrochemiczną w ciele. Wow, elektrochemiczna równowaga w ciele. Myślę, że przyda się wielu osobom po takim mocnym, intensywnym weekendzie.
Zielony fluoryt.
Jaki ładny. Tak, zielony awenturyn.
Zielony awenturyn jest często uznawany za kamień przynoszący szczęście. Małe płatki miki lub hematytu mogą sprawić, że awenturyn będzie się skrzył i błyszczał. Efekt zwany awenturescencją.
Ten nasz nie skrzy i nie błyszczy, ale przeczytajmy, jakie są jego magiczne właściwości.
O jabłko.
Awenturyn jest symbolem cierpliwości, spokoju i wewnętrznej równowagi. To przecież jest opis mojej osoby.
Przeciwieństwo!
Regeneruje siły witalne organizmu i działa wzmacniająco na układ odpornościowy, pomaga w leczeniu chorób skóry i działa kojąco na system nerwowy, wzmacnia również serce. Ale to by mi się przydało, moi drodzy, dlatego ja sobie ten kamień gdzieś wetknę, na przykład pod poduszkę.
To jest to, no, to jest to, co czytaliśmy, ten brachiopod.
A, dobra, już wiem. Ja się jeszcze raz pomyliłem.
To przeczytaj to, czego jeszcze nie czytaliśmy. Nic się nie dowiecie z tego odcinka. To jest odcinek o tym, że nie wiecie nic. I musicie sobie ten kalendarz kupić, sami sobie go otworzyć i sobie sami sprawdzić.
Czarny jeżowiec, angielska nazwa jeżowca, urchin, pochodzi z języka średnioangielskiego od słowa oznaczającego okrągłego jeża, którego zwierzęta te przypominają.
Hej, znowu to wygląda, to będzie ten rose quartz chyba, ten kwarc różowy. Ja mam kwarc różowy w domu i mój jest bardzo różowy, a ten jest taki mleczny bardzo. Mineralodzy nie poznali w pełni źródła mocno cenionej barwy kwarcu różowego, lecz wielu uważa, że zawdzięcza ją zanieczyszczeniu żelazem, tytanem i manganem. A co on robi?
Mangani.
Łagodzi stres oraz daje ulgę w nerwowych sytuacjach. Kwarc różowy dzięki swoim właściwościom pozytywnie wpływa na cykl menstruacyjny kobiety, a także płodność i ciążę. Pomaga także w rozwoju duchowym i pomaga dostrzec piękno otaczającego świata. Ale my się o tym nie przekonamy, dlatego że ja uważam, że to w ogóle nie jest kwarc różowy.
I duży jakiś. Oho, jakie wielkie!
To jest jak glina wygląda.
Kurde, co to jest?
Daj kamienia, to jest to.
Daj kamienio!
To jest kamień. Nie, słuchajcie, a to nie będzie ten karneol?
Kurde, oskamowali nas znowu.
Wszystko pomyliliśmy, moi drodzy.
Chyba pomyliliśmy, ale tak czy jak. To nie jest tak samo, to ma jeszcze zielony odcień.
Ale to jest karneol chyba.
No to chyba jest karneol, a to jest jasper.
A to jest polichromiasper.
Dostalibyśmy jedynkę.
To przeczytaj. To, czyli karneol to jest to.
No tak.
No.
To jest karneol. Jest odmianą kalcedonu i uznaje się go za kamień półszlachetny. Stężenie tlenku żelaza w karneolu nadaje mu czerwonawy odcień. Super! A to jest pomarańczowe! Jaki skam zrobili!
Obniża gorączkę, łagodzi bóle głowy i reumatyzm, pozytywnie wpływa na choroby jelit, zapalenie nerwu kulszowego, posiada działanie wzmacniające proces krążenia krwi, przeciwdziała napadom skurczów, przyspiesza rekonwalescencję, zwłaszcza gojenie się ran. To myślisz, że się go używa tak, który się co obkłada chorego tym karneolem? W każdym razie kolejny raz daliśmy ciała kompletnie, bo znowu źle wytypowaliśmy kamień.
Nie, rzuca się.
Te kamienie są w ogóle...
Dawaj 8A, jeszcze jest 2 na A.
Te kamienie są w ogóle w taki sposób przedstawione, że naprawdę jest łatwo się pomylić. Dobra, 18 nam została, tak? I na koniec 24 otworzymy, czyli jeszcze 18 i 24 i kończymy tę wycieczkę.
Wycieczkę po chemii.
Ciekawe, ile razy się pomylimy jeszcze. Mamy dwie możliwości. To znowu wygląda jak bułka jakaś.
Nie.
Znowu zwykły kamień taki.
Poka.
To wygląda jak ten white orchid.
Nie. Nie mówcie no znowu.
Strasznie to jest wszystko podobne do siebie. Co to jest?
Nie mam pojęcia, mogli się pomylić.
Nie, poczekaj, dobra, otwórz ten ostatni i zaraz zobaczymy, co to. Bo mi się to nie podoba.
Dobra, i... Ale potwór!
Ej, faktycznie wielki. Co to jest?
To jest sztuczne.
No. Aha, bo to trzeba sobie chyba... A to nie trzeba tego wykuć?
Kurde. Same skamy. Pewnie zgaduję, to jest albo ten...
Tak, to jest pobruć mieszkanie challenge, no.
Challenge.
To jest twarde bardzo. To jest jakiś gips. O, będę tak przez 3 tygodnie robić teraz, aż się dokopię do środka. O, coś tu jest powoli.
Dobra, usuń.
Serio?
To jest kwarc różowy.
To jest kwarc różowy. To co to było tamto?
To nawet nie mamy takiego kamienia.
Ale tutaj nie ma takiego czegoś. To jest na przykład czerwony jasper. Nie ma tego w ogóle.
Mam...
Oszukali nas.
Tutaj też mają takie same wzorki jak na tym.
National Geographic nas oszukało.
Jak na tym, mama, zobacz.
Słuchajcie, dobra, poza kamerą tutaj doszliśmy do tego, że zgadza się wszystko, w sensie jest 8 tych takich
Skamelin.
skamielin i zgadzałoby się, my to po prostu pewnie źle dopasowywaliśmy w trakcie, dlatego że one wszystkie są naprawdę bardzo, bardzo do siebie podobne.
Skamelin.
Podobnie ma się sytuacja tutaj z kamieniami, z tymi kryształami, dlatego że
Kryształy tutaj wyglądają inaczej niż są.
kamienie, kryształy i tak dalej, tak one wyglądają zupełnie inaczej niż te, które są tutaj przedstawione w tym miejscu.
Kupujecie.
I ten czerwony jaspis, i karneol, to są takie rzeczy, które właściwie nie wiadomo, gdzie one tutaj są, bo karneol jest tutaj pomarańczowy i w ogóle czegoś takiego tutaj nie ma wśród tych kamieni. Czerwony jaspis wygląda trochę jak taki koral. No i dobra, i słuchajcie, i same te nasze różne kryształy i inne skały i kamory dosyć mocno siebie nie przypominają. Zapłaciłam za ten kalendarz ponad 100 zł. Tu Wam się pokazuje dokładna cena, za którą zakupiłam ten kalendarz. Można je kupić nieco taniej, natomiast czas oczekiwania jest dłuższy, bo sprowadzają je wtedy z Chin zapewne. No, dla fanatyków kamieni myślę, że to nie będzie nic nowego i odkrywczego, dlatego że nic nowego i odkrywczego tutaj się nie pojawia. Znacznie ciekawsze kryształy, kamienie i minerały można na giełdzie minerałów znaleźć. Taka giełda minerałów jest organizowana co któryś weekend w dużych miastach w Polsce. Ja Was zachęcam do tego, żeby taką giełdę minerałów odwiedzić, jeśli właśnie czymś takim się interesujecie, bo tam można naprawdę dużo bardzo ładnych okazów znaleźć, zobaczyć, kupić, dotknąć i tak dalej. No to jest takie biedne dosyć mocno. Czy miałeś z tego fanty jakikolwiek?
Na początku miałem, tylko w pewnym momencie już miałem tak, no i niech zgadnę, będzie to kolejny albo kwarc, albo skamielina, albo Coś, czego nie będziemy mogli rozpoznać potem.
No. No też nasza wiedza tutaj nie jest jakaś super wow, natomiast gdybyśmy chcieli ją poszerzyć, no to byłoby to dosyć skomplikowane, bo z samą tą ulotką dowiadujemy się niewiele, trzeba by było nad tym usiąść i trochę pogooglować. Dowiedzieliście się natomiast dzisiaj nieco na temat energetycznych możliwości tych kamieni.
Dla mnie najlepszy kamień to jest ametyst.
Ametyst, tak?
Bardzo oryginalny.
Ja też bardzo lubię ametyst, mamy przez to ich kilka w domu, ale ja dzisiaj wybiorę sobie ten, czyli zielony awenturyn, kamień na szczęście, ponieważ ametystów w domu mamy od cholery, to ja dzisiaj wybieram sobie ten.
10.
No i tygrysie oko, super, bo jak już mówiliśmy o tym, Elon Musk ma z niego spłuczki do kibla zrobione i wiele innych różnych rzeczy w mieszkaniu. Na pewno tak jest, on w ogóle mieszka w mieszkaniu. Słuchajcie, dzięki wielkie za uwagę. Dziękuję Ci bardzo za Twój udział. Do zobaczenia. Pa!